Cicho. Czego chcesz? Czego? Dzień dobry. O, następny przyleciał. Idziemy na obchód. Kapsel! Spokój. No, nastąpiła trochę zmiana planów. I dzisiaj znowu jestem u siebie. I tak to wygląda. Tu muszę to ściąć. Sprzątnąć, tam sprzątnąć, tam sprzątnąć, sprzątnąć, sprzątnąć. Dzisiaj już tak nie wieje jak wczoraj. I od razu bungalow stoi na swoim miejscu. Trzeba tam te sznurki jeszcze ewentualnie poprawić. Te odciągi, bo się za słabo przywiązałem, nie? To raz. Jak wczoraj pisałem wam, dostałem listę. Także już sam nie wiem, co mam zrobione, czego mam nie zrobione. A te parasole muszę wynieść, tutaj popielić. Te ścieżki. Te grillowe rzeczy sprzątnąć. Zaraz właśnie za to się zabiorę, to wywieźć wszystkie te graty. Szkoda. Szkoda ogólnie, że nie mam tego. Takiej przyczepki do kubotki. Mam przecież przyczepkę tą samochodową. Dwuośkę. Ale nie mam zaczepu do niej. Tam przydałby się zaczep kulowy. Naplanowałem zrobić taki zaczep. Ale jak to się mówi, zaraz, zaraz, nie wszystko naraz. Jest już gdzieś tak godzina... A, tu jeszcze przyczepić, gdzie godzina 10. Ten parawan zielony, ten o. Dzisiaj 9 godzina, 10. Czwartek. Wyszedłem, mówię, bo miałem parę rzeczy do ogarnięcia w domu. I tak chodzę i teraz nie wiem, kurde, za co się mam zabrać. Chyba powywożę tutaj te graty. Te ziemię, nie ziemię do stodoły. Tu zrobię porządek. Jakoś tu traktorkiem będę musiał wywieźć tę ziemię, nie chce mi się latać.
Kurna, aż musiałem założyć, wiecie, katanę. Niby jest ciepło, niby słoneczko fajnie świeci, ale znowu wiater. Wiaterek wieje, nieprzyjemny. Oj, ja tam próbuję jakoś się rozruszać dzisiaj, żeby się jakoś doprowadzić do ładu. Nie wiem, czy motywacji brak, czy chęci, ale niestety czasami trzeba też się zmusić. No wiecie, tym bardziej, że no miałem trochę roboty. Też jakieś tam dokumenty, nie dokumenty. Chwilę jeszcze kawy wypiłem. No i się zmusiłem, żeby wyjść. Czasami trzeba się zmusić. Rajd rowerowy, motocrossowy. Wcześniej jechało z 10. Teraz też napierdzielają. Nie wiem, czy słyszycie. O. Raz, dwa, trzy, 18, 25. Jeżdżą se chłopaki. I tak to wygląda. Co my dzisiaj mamy w ogóle? Czwartek. Czwartek, tak jak już mówiłem, dzisiaj mieliśmy z gofrem jechać na robotę, ale troszkę plany się nam pozmieniały. Ta pogoda taka wczoraj padało. Można powiedzieć, że w sumie to codziennie rano jest wilgoć, nie? Ale tam jechać, bo tam chodzi o to, że tam są chaszcze po kolana. Trzeba najpierw to skosić. A że to jest kawałek, traktorka nie będziemy brać. Będziemy normalnie kosiarkami, nie? Kosami. Także ustawiliśmy się z gofrem na poniedziałek. Mam nadzieję, że w poniedziałek znowu nic nie wypadnie, chociaż mi to różnie to bywa. Ze względu na moje, że tak powiem, zaangażowanie zawodowe. Ale nic, jest jak jest. Co tu my jeszcze tu mamy? Tu jakieś zabawki, będzie trzeba tutaj wrócić do tego i poogarniać, ale to nie teraz.
Tam jakieś jeszcze śmieci, tu śmieci, tu śmieci, tam coś trzeba sprawdzić. Co tu jest? Czy to basenowe, czy nie basenowe? I tyle. Zapomniałem, że jeszcze jednym z powodów, dlaczego dzisiaj sobie zrobiliśmy wolne, to to, że ja dzisiaj mam wywiadówki w szkole. No, wywiadówki mi się zawsze źle kojarzyły. Szczególnie w jednym okresie swojego życia. No a tymczasem ja się zabrałem za huśtawkę. Stara szmata poszła do śmieci. Trzeba założyć nową, ale z tego to widzę, żeby założyć, to trzeba praktycznie cały stelaż rozebrać. Ale trzeba, to trzeba, co zrobić. Oczywiście porządek na moim wspaniałym warsztacie. Ale znalazłem imbuski. Także idę rozkręcać. Szmata założona. Wszystkie śrubki podokręcałem elegancko. Tutaj tak samo trochę podokręcałem te wszystkie śrubki. Jest sztywniejsza. I dostałem polecenie służbowe, żeby to pomalować. Jezu, muszę to otworzyć. Koniecznie muszę malować wałkiem, żeby nie było zacieków. Rozumiecie wy to? O, co tu mamy? Zaraz spróbuję się do tego dostać. Kurna, jakiś stół by mi się przydał. Wszystko by mi się przydało, a nic nie ma. Ajajajajaj. Ojejejejejejej. No, mam pędzelek. Myślicie, że się nada do malowania? Mi się wydaje, że jest zarąbisty. O! Gdzie ta moja otwieraczka? Tu. Ciekawe, co to za kolor?
Brązowy? Widzisz, kiciuś? Brąz. Kobiety lubią brąz. No to niech będzie. Strasznie rzadkie. Silnie kryjąca emalia olejno alkidowa. Dobra, zaraz zobaczymy, jak to kryje. Już ja widzę te krycie. To mnie tu po moim niebie lata. Zawionetka. Flight radar. No kurna, nie ma jej. Rzadko się zdarza. A nie jest. Z Pruszcza Gdańskiego, Cessna. Widzicie? No kurna, ja takiej pogody to ja nie zamawiałem na dzisiaj. Ja tu się wziąłem za malowanie artystyczne. To zaczęło mi lać. Znaczy lać, padać. No. Jakoś tam kryje ta farba. Jako tako. Dobra. Czas popierdziela, a ja najwyraźniej jestem w czarnej. Jak to się mówi. No nie będę kończył.
Wjeżdżam tymi sprzętami, bo tu pogoda jest taka niepewna. Trzeba pochować te sprzęty. No jeszcze powietrza trochę. Coś tam jest. Tą bujawkę schowałem do drewutni, bo tam tylko mam światło, także wieczorem sobie przyjdę i tam dokończę malowanie. Jeszcze sprawdzę tą moją tajemną listę spraw, które muszę wykonać, jak to tam stoję z tym wszystkim. Mam nadzieję, że zaraz będzie wszystko już do wykreślenia. Oczywiście się śmieję, nie? No. Chciałem delikatnie, ale mi nie wyszło. Ojku. Ale nic się nie stało. Nie wiem, nie sprawdzałem prognozy pogody, ale w weekend ma być, kurna, weekend ma być upalny. Dobrze. No, dzisiaj może padać, ale w weekend musi być ciepło. I słonecznie. Cały czas mnie intrygują, czy są grzyby. A, kosa jeszcze, kurna. A tam dmuchawa jeszcze została. Kosa, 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 kosa i dmuchawa. O, już się rozbestwiła. Także pochowam sprzęty. Na razie sobie zrobię jakąś przerwę, może coś skonsumuję na szybko. Jak potem pojedziemy na te wywiadówki, to nie wiadomo, o której człowiek wróci.
Och. Ale jeszcze Forda muszę zamknąć, tam szyby są. O, elegancio. Proszę bardzo. Mój artystyczny nieład. Zawsze mówiłem, że mam duszę artysty. Puh. Coś jeszcze miałem? A, w Fordzie, ale nie mam klucza. Dobra, chowam się ja, bo to chyba nie jeszcze jedną rzecz muszę zrobić, ale dobra, tu już się z wami żegnam. Także na razie. Nagrywa się, nagrywa się. No my już po sprawach, że tak powiem. Z komina leci dym? Nie leci. Nie, coś tam leci. Sezon grzewczy 2.5, 2.6 oficjalnie rozpoczęty. Tylko drewna nie mam, trzeba drewno robić. Ale ja nie o tym. Kończę dzisiaj tą nierówną walkę. Jak już wiecie, tam mam prawie wszystko ogarnięte. Jeszcze tam pierdoły. Tutaj kosić na razie nie będę, bo nie ma czasu. Ale te malowanie huśtawki zostawiłem sobie tutaj w drewutni. Chyba jak pójdą wszyscy spać, sobie przyjdę będę i domaluję. Bo jedyne miejsce, gdzie mam światło, jest tu w drewutni. Ja ponoszę trochę drewna, bo jeszcze mam troszkę. Trzeba palić. I coś ja miałem jeszcze powiedzieć. No, tak czuję, że kurna te 2-3 dni, które tu spędziłem, dałem po robocie trochę. Jeszcze tutaj trzeba będzie. No i oczywiście góra. I to, i tamto, i sramto, i owamto. I tak człowiek buja się. Kończę na dzisiaj. Dobranoc.